No, siemano chłopaki, jesteśmy w następnym odcinku SkyWars. Dziś jest ten sam i zobaczymy się od razu na pierwszą arenkę po cięciu. Chłopaki, jesteśmy na pierwszą arenę SkyWarsy i jak widzicie, knockback, żeby walić typków, TNT, butle z expem. Jak ogólnie gram na serwer McSurvi.pl, link jest w opisie, to możecie też zgrać może razem ze mną. I tam jest jeden koks. To jest naprawdę epicki serwer. I kto nie wie, jakie są reguły, to są bardzo łatwe. Po prostu trzeba się bić i ten panie ten na shifcie siedzi. Co za cheater. Chyba spadaj na dół. O, poszedł, co on robi? What the fuck? Okej, pierwszy dead. O kurde. What the fuck? Ziomeczek, dalej.
This is Sparta!
Torek. Wow! To było naprawdę dobre. <laughs> Dobra, likwidujemy też typków. O, koksi, o. Wow, to też ma łuk. O, biedaczek i dostaje w tyłek i jeden faka. Uuu! Wow. Wow. No. No. God damn it, nie trafię go. Tak mamy nieskończone. To... A, tylko ja dostałem z blow jakiś. What the fuck? Dzień dobry, blow. No, no, dobra. Bla, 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 bla. Ej, chłopki, normalnie na hita go dedu. Dobra, po prostu po krótkim cięciu zobaczymy następną arenę. Okej, jestem od razu na następną arenę i znowu ta sama, what the hell? No. Tylko że był teraz troszeczkę lepszy graczy spotkać, takie cipki totalne, co nie w ogóle nie umieją w ogóle. Nie mają normalnie ogarów PvP i są free kille. To nie to znaczy free kill, to znaczy, że nic nie ma. <laughs> Ej, wy pamiętacie tego? Tego, co daliście na początku? Patrzcie. Blond się. <laughs> Ja, biedaczek, no. Te są ryczy, bo no. Co miałem zrobić? Dać mu wygranie, czy co? Dobra, zaczynamy, zaczynamy, zaczynamy. Nie, nie chcę to. To jest gówniane. Tyle. I się tepam od razu do niego. Glejaj. Dobry. O kurde. Ktoś mi z łuku wali. O, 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 o. On coś się interesująco się robi. O, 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 ale jest kurde. Dobra, ty dadaj. O, nie trafiłem cię. Czekaj, czekaj.
Nie widzi mnie? No, jaki udało mi się przez chwilę. O, ty. Ty ci tuchu jeden. O, kurde. Uuu, jaki koks. Cały żelazny, no. Jestem też koksem, ale nie aż tak. Czekajcie, już go walę. Gdzie on, kurde, poszedł? What the fuck? O, patrz, jak się ten typek chowa. Wow. O, ty spadaj. U, spadł. No, <laughs> dostał. A jednak, nie spodziewałem się takiego rezultatu. O, dobra, dobra, to tam tepają pomału. Zobaczymy, czy ktoś się tepnął do mnie. O, skończył strzały biedaczek. Nie trafił. No. O ty, szmaciarzu jeden. Mam coś zjeść? O kurde. Walą mnie jak być. No. Pół godziny później się nie tepnęli. Okej, daj, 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 szmata, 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 szmata. La, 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 la. I ostatni typek do zabicia. Gdzie on kurde teraz poszedł? I ja się trochę boję tam podejść do niego. Może się źle skończyć. Fuck! <laughs> Jaki fail. Epicko. Dobra, najważniejsze, że nie straciłem punkty. Znaczy to było naprawdę jaja. I nie wiem, kto wygrał. Czekaj, kto wygrał? Pan Śnietkiem. Dobra, następna rano? Pewnie. Nie, nie, nie. Chłopaki, idę na inną arenę, nie można teraz tą samą grać. What the hell? Nie diament. Tylko nie diamentów. Tylko nie on, kurde, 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 kurde. Blow, blow, jest blow, blowek, blowek, blowek. Swag, swag. O ty szmaciarzu jeden. Ty lepiej dedać, bo ty nie możesz wygrać ze mną, nie możesz wygrać ze mną, nie możesz wygrać. Wow, wow, wow. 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 Spieprzaj mojego życia! Szmaciarzu jeden, jeden, jeden. <laughs> Jakie ciwki. W ogóle ogar w PvP nie mają. I super mega kill, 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 kill. O, o, spodobało mi się. Biedaczek. I tam jest typek. I dostaje w ryj. I dostał w ryj. I spadł. I spadł. I spadł. I cipka jedna. Czekaj, teraz go trafię. Wow. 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 No, koniec zabawy. O Jezu, ile mam strzał jeszcze, kurde. Nieskończoność.
Kogo tu mamy? Nikogo. What? Tylko ja i Blow! Ja i ten typ. Znowu Blow! The hell? No to ja tam idę na górę i teraz on dednie. La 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 la. Jak miło. Dam dam! O kurde. Yeah! Dobra, chłopaki. Are you serious? No znowu ta sama! I znowu Blow jest! <laughs> Ciągle ta sama ręka, chłopaki, ciągle ta sama ręka. I cały czas te same gracze, kurde. Nie, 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 nie. No comment normalnie na hit. No, bierz sobie twoje itemki, a ja tu dostaję od razu w tyłek. Pierwszy kill. O, motherfucker. O, ty szmato. O, dostał! Ty... On spadł? Okej, nie. <laughs> Zawsze tak kończą. I ten typ Blow naprawdę był. On taki biedaczek. On se gra spokojnie i potem deda. Bez sensu. Ale Sword warto zawsze zabierać. Pierwszy blow. Dostaj w tyłek. W tyłek! Nie! Nie! No dedłem! To nie ja dedłem go! Ty ci tu jeden zabrałeś mi fraga! Teraz! Oddaj mi! No tylko ja i ten typ jestem. To mnie wali! Okej. The hell, okej. Fajny item. O! Dobre, dobre. No. Kurde, przestań. Okej, czekajcie chwilę. No, jaki kurde cheater, no. Oh, fuck. Daj, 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 Coco Pro, Coco Crisp! Yes! Kolejna wygrana. Łączymy się następną rękę. Tylko żeby nie było znowu ta sama. Okej, na żywo, na żywo. Jest! Jest! Dobra. Gliniana. No. I tam jest bossu, co mi się nie podoba. I następny kozak. Uuu, pierwszy. O, diament, nie! <laughs> Nie lubię diamentowa! O kurde. To ma... O Jezu, jak mnie zesrałeś. Kurde, też no to jeden. No kurde, czemu nie mogę uderzać się? Nie mogę go uderzać! No, teraz mi się skończy cały miecz. Co?
O kurde. Sparta! <laughs> Przyszedł dopiero. O kurde. Sparta! Yes! Dobra. No teraz nie wiem, nic nie widzę, ale ja tak na ślepo strzelam. O ty, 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 oh my god! Co to było? Oh my lord! Okej, czekaj, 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 o, ma diaksowy miecz, what the hell? To teraz jedyna taktyka jest go wyrzucić! Jest go wyrzucić! Oh my god! Oh my fucking god. To jest... Nie. Ja... Diaks. Uuu, diaksowy hełm. O! <laughs> Poszedł do the strength. Ja to czy tam skoczyć? O. Proszę pana, o, masz diaksowy miecz, mam to gdzie... <laughs> Jeden hit. Jeden hit normalnie. Tylko jeden hit, no, żeby go zabić. Epicko. I na rano! Jest! I na arena. To będzie może, chłopaki, ostatnia arena i potem kończymy. Na razie wszystkie areny wygrałem, nie wiem jak, ale dobra, mam dobre itemy, ale też dadłem też wszystkich innych, czyli to jest... Przynajmniej jestem dumny, że walczyłem potem z kimś tych. Które muszę uważać, bo są dobre kozaki. Tam na środek jest klata. Wow, diaksowa klata to by się nie przydało. O, ma diaksowy miecz enchantowany na knockback 1. Ja też mam knockback 1. Uj, spadaj w las! Spadaj w las! Oh the fuck, oh the fuck, oh the fuck, oh the fuck! No nie! No nie jest! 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 No nie no. No to co za koks ze mnie. Pusta, kurde. Ziemniaki mi zabrali. No! Jak oni przeżyli? Wow! O kurde. Znowu ten! Ha, jeszcze żyje! Szmato jedno. Uuu, to jest dopiero skill. To jest dopiero skill. Diaksowy miecz. Wow. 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 I dwa miecze na Gogmak. Co ja powiedziałem? Mogmak. Wow, wow, nie wierzę, co to miało być. Wow, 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 wow. I on, ja mówię, że on się nie spodziewał, że tak się skończy.
Jak go rzuciło! To znowu ten blow jest. Blow nieprawdziwy. The fuck? O. Dzień dobry. Popatrz, kto tu jest. Proszę pana. <laughs> Jezus Maria, ale to jest... Ty, co tam jest na górę? Żeby nie spadł. What? Lokuje się w bloczku. A, pusto. Ja tam. Gdzie ten blow jest? O, tam jest biedaczek. A, dostał! I teraz w tyłek jeszcze. Boom, boom, baby, boom, baby. What? Dobra, chłopaki, już normalnie ustaliłem rekord normalnie. Wszystkie wygrane, no wszystkie wygrane. Wszystkie, wszystkie, wszystkie. Jezu, głupi ze mnie, nie wiem, co robię. Bo to na odcinku Skywars i na pewno się jeszcze coś nagram. Hej! <laughs> O.